Życie to gra. I wiesz co? Tu zawsze się wygrywa. Bo albo dostajesz tą wygraną, radość, albo lekcję. I generalnie wypracowanie to jest nic nowego, to jest wypracowanie tej perspektywy, troszkę mi zajęło i też to nie zawsze jest tak, że każdego dnia działa. Ale generalnie zawsze do niej wracam. Kiedyś byłem wszystko bardzo serio, tak? Wszystko musiało być poukładane, przewidywalne, perfekcyjne. Wszystko musiało być tak. Ale ja wiem, pewne rzeczy udało się utrzymać, a pewne rzeczy życie i tak gryło po swojemu. <laughs> Im bardziej chciałem je kontrolować, tym bardziej dostawałem po głowie. I tak naprawdę kiedy zobaczyłem, że życie, takie podejście, że to właśnie jest gra. Wtedy coś się zmieniło, przynajmniej wtedy, kiedy byłem w stanie tak na to patrzeć. I nie chodzi w tej grze, żeby zawsze wygrać, tylko chodzi o to, żeby grać, tak? I żeby mieć tą perspektywę. Żeby doświadczać, uczyć się, śmiać błędów, świętować zwycięstwa i też brać refleksję z tej, powiedzmy, porażki. Bo może nazywamy to życie porażką, to wtedy tę sytuację, ale być może wcale nie ma tej porażki, bo po prostu są poziomy, tak? Czasami dostajesz radość i czasami musisz dostać, powiedzmy, troszkę po głowie, aby iść dalej, tak? Żeby wyciągnąć wnioski i iść dalej, więc jest to lekcja i patrząc na to w ten sposób po prostu jest mi lżej. I kiedy zacząłem patrzeć na życie jako na grę, wszystko stało się lżejsze, tak? Ponieważ to jest tylko gra. Nie boisz, ja się przestałem tak naprawdę brać te błędy na serio i zawsze wiem, że jeśli nawet nie wygram, to mam lekcję i patrzę na tę lekcję. Więc jeśli coś przychodzi teraz ciężkiego do ciebie, może to jest właśnie moment na lekcję. A jeśli w danej rozgrywce <laughs> wygrałeś coś fajnego, to have fun, czerp przyjemność. I życzę wam tego wszystkiego, bo spojrzenie na życie właśnie w tej perspektywie bardzo mi pomogło.